Pan Jóźwiak wyprzedził moje pytanie trochę, bo faktycznie spotykamy się i teraz robimy bezsensowną dyskusję. Z informacji wynika, że możliwości oczyszczalni są praktycznie na dzień, który ma, a więc po jakichś modernizacjach, przeróbkach, żeby po prostu te ścieki, które są ściekami dosyć ciężkimi, a więc duży udział ścieków dowożonych i z racji przerobienia zbiornika są bardzo ograniczone i sięgają w sezonie wakacyjnym 100% praktycznie możliwości, w pewnym okresie jak gdyby nawet ponad 100% możliwości. A więc to jest to, co ja też chciałem w tej chwili wstać i zadać pytanie. Został zatwierdzony budżet, jest koncepcja. Ja bym zrozumiał, gdyby chociaż było jakiekolwiek pytanie, czy jakakolwiek rozmowa, kiedy zostanie zlecony projekt wykonawczy, kiedy państwo radni i wszyscy razem, i nie po to, żeby walczyć, tylko usiądziemy i się pochylimy nad tematem, nad tą koncepcją, wyjaśnimy, jakie są możliwości oczyszczalni. Przecież koncepcja nie jest wyrocznią. Mogą być sugestie, mogą być poprawki, może przyjechać osoba, która ją opracowywała, przedstawić na niej zmiany, ale trzeba usiąść i porozmawiać. W tej chwili dyskutujemy, dyskutujemy, dyskutujemy i to nic nie zmienia jako tako, a problem zostaje. Jeśli ja w informacji podałem, że są potrzebne priorytety, to dla mnie priorytetem jest nie woda w tej chwili, bo mówię, przy odpowiednim prowadzeniu jeszcze kilka lat będzie to wszystko funkcjonowało. Jeśli będzie trzeba ograniczenia do działek, to będą takie decyzje, ale dla mieszkańców na pewno zapewnimy. Priorytetem z racji zmieniających się przepisów jest oczyszczalnia i nawet jej możliwości hydrauliczne, ale i pod względem parametrów, które od 2016 roku będą obostrzone. Jest ten nieszczęśliwy zrzut jako rzut końcowy, jako jezioro i niestety azot i fosfor będzie mieli parametry obostrzone i trzeba spełnić normy na zrzucie. I mamy problem i hydrauliczny, i parametrowy. I tutaj pan sołtys Kosewa ma słuszną rację, że będą takie problemy i będzie znów, dlaczego Nowak podejmuje decyzję, że nie chce przyjąć ścieków, bo będzie do tego zmuszony. I musimy usiąść i porozmawiać i nie walczyć, ale usiąść i ustalić. Projekty wykonawcze, one trwają z tymi osobami, co tutaj rozmawialiśmy, minimum pół roku. Muszą być uzgodnienia środowiskowe, wszystkie inne. W tej koncepcji jest duży zakres zmian, łącznie z wykorzystaniem rolniczym osadów ściekowych, wszystko, a więc pewne zmiany budowlane, inne po kolei i naprawdę tutaj trzeba usiąść, pochylić się na tym i ustalić, kiedy to wdrażamy, bo będzie problem na terenie tej gminy.